Kamil Lewera, dzień dobry, zapraszam na czwartkowe wydanie informacji Telewizji Gorzów. Ogromne zainteresowanie aplikacją Gorzów Stąd Jestem to nowe rozwiązanie wprowadzone przez urzędników, za pośrednictwem którego można między innymi elektronicznie składać wniosek o wydanie karty mieszkańca. Od nowego roku na podstawie właśnie tego dokumentu będzie można bezpłatnie podróżować gorzowską komunikacją miejską.
Są jakby dwa formaty. Jeden format to jest właśnie taki elektroniczny i tam wpływa bardzo dużo wniosków, ale część osób decyduje się na taką metodę tradycyjną, czyli przynoszą dokumenty tutaj, przypominamy, że ze zdjęciem koniecznie. No, tych wniosków jest bardzo dużo, zainteresowanie jest ogromne, bo już w tej chwili mamy ponad 4000 wniosków, nad którymi urzędnicy pracują, trwa ich weryfikacja. Na pewno będzie tego więcej, bo widzimy po tej frekwencji. Mamy też już wstępne oceny tej aplikacji, która od kilku dni działa. Ona generalnie jest oceniana dobrze, to znaczy widać po prostu korzyści, jakie będą płynęły z tej aplikacji, ale oczywiście są jeszcze takie elementy, które wymagają dopracowania. W tej sprawie trwa dyskusja też i w mediach, i w mediach społecznościowych. No i te argumenty są brane pod uwagę, będą uwzględniane. To, co jest możliwe do uwzględnienia, na pewno zostanie uwzględnione. Aplikacja jest tworzona we współpracy z firmą zewnętrzną. To jest bardzo duże przedsięwzięcie, wymagające też i doświadczenia. No i w tej sprawie oprócz miejskich urzędników z bardzo wielu wydziałów, bo tutaj zaangażowanie musiało być i po stronie tych, którzy zajmują się ewidencją ludności, i po stronie Wydziału Spraw Społecznych, który właściwie cały ciężar przygotowania tego całego procesu wziął na siebie, ale też zaangażowani są nasi informatycy, także cały urząd nad tym pracował, ale pod nadzorem zewnętrznej firmy, która w tej sprawie ma już doświadczenie.
Świąteczne przygotowania często wiążą się z tłokiem w sklepach, pośpiechem i zmęczeniem, a wtedy łatwo o utratę czujności. To dokładnie ten moment, na który liczą przestępcy. Aby Boże Narodzenie nie skończyło się stratami, trzeba pamiętać o bezpieczeństwie przy każdych zakupach, tradycyjnych i internetowych.
Przedświąteczna gorączka wchodzi właśnie w decydującą fazę. Pamiętajmy, że przed nami ostatnia niedziela handlowa w tym roku, która przypada 21 grudnia. To będzie największy moment tłoku, dlatego apelujemy o szczególną czujność. W zatłoczonych galeriach pilnujmy swoich wartościowych przedmiotów. Portfel czy telefon najlepiej schować w wewnętrznej kieszeni kurtki, a torebkę trzymać zawsze zamkniętą przed sobą. Zwracajmy też baczną uwagę na dzieci. Ustalmy z nimi miejsce zbiórki na wypadek rozłąki i nauczmy je, by w razie potrzeby szukały pomocy u pracowników ochrony czy też policjantów.
Również dużą czujność należy zachować w sieci, gdzie cyberprzestępcy masowo wysyłają teraz fałszywe SMS-y o rzekomej dopłacie do przesyłki. Pamiętajmy, że nie możemy klikać w te linki, bo to najprostsza droga do utraty pieniędzy z konta. Wybierajmy tylko sprawdzone sklepy, a jeśli cena produktu wydaje się zbyt podejrzanie niska, niech zapali nam się czerwona lampka.
W pośpiechu nie klikać na żadne linki, a już wiem, że takowe linki się pojawiają. Nawet moja mama otrzymała linka z rzekomą odprawą celną i jak się kliknie w taki link, następuje przekierowanie, które może skutkować zczyszczeniem rachunku bankowego. Teraz, zwłaszcza w tym okresie świątecznym, ci wszyscy naciągacze tym bardziej wykorzystują te techniki, no bo człowiek jest taki trochę mniej ma wzmożonej czujności, dużo rzeczy podejmuje w pośpiechu pod wpływem impulsu i jest większe prawdopodobieństwo, że kliknie i rachunek zostanie po prostu wyczyszczony często do zera, więc przede wszystkim duża rozwaga i tutaj czujność.
Musimy uważać również na oszustwa na metodę Blik. Jeśli znajomy prosi nas o podanie kodu na pożyczkę przez komunikator, zawsze najpierw do niego zadzwońmy i potwierdźmy, czy to on faktycznie potrzebuje pomocy. Ostrożność również musimy zachować wobec ofert inwestycyjnych czy nagłych próśb o datki od nieznanych organizacji. Przestępcy często podszywają się pod znane marki lub fundacje, by wyłudzić nasze dane. Czytajmy na bieżąco ostrzeżenia policji, a każda podejrzana sytuacja niech natychmiast będzie zgłaszana odpowiednim służbom. Rozsądek i zasada ograniczonego zaufania to najlepsze, co możemy sobie podarować w te święta, by uniknąć przykrych niespodzianek i cieszyć się spokojem w rodzinnym gronie.
Nie można zapominać o naszych prawach, czyli reklamacja, to, że produkt jest w promocyjnej cenie, to nie oznacza, że nie mogę go reklamować, o ile on posiada wady. Nie można zapomnieć też o prawie odstąpienia od umowy i dokonania zwrotu towaru, ale tylko w przypadku zakupów na odległość, czyli zakupów internetowych. Jeżeli kupimy na przykład potocznie w galerii handlowej, no to trzeba się zapytać sprzedawcę, czy mamy możliwość zwrotu towaru, bo trzeba pamiętać, że w zakupach stacjonarnych nie mamy możliwości odstąpienia i dokonania takiego nietrafionego prezentu, żeby go po prostu oddać.
W piątkowe popołudnie o godzinie 16 na Starym Rynku w Gorzowie rozpocznie się świąteczne spotkanie dla mieszkańców. To jeden z elementów kampanii Gorzów Blisko Świąt. Podczas świątecznego wydarzenia odbędzie się m.in. studio teatralne dla dzieci, premiera miejskiej kolendy, a władze miasta złożą wszystkim mieszkańcom życzenia.
Oprócz tego, że władze miasta pożyczą nam tych wesołych świąt, to 19 grudnia w godzinach 16-21 zapraszamy wszystkich mieszkańców na świąteczne koncerty, żeby przeżyć ten czas z muzyką, z występami, z naszymi lokalnymi artystami, którzy wprowadzą nas trochę w magię Bożego Narodzenia, bo już będziemy bardzo blisko tych świąt. I na scenie na Starym Rynku między innymi Studio Teatralne dla Dzieci i Młodzieży, między innymi Zespół Tańca Ludowego Gorzowiacy oraz Marek Zalewski w świątecznym koncercie. Wszystko to 19 grudnia w godzinach 16-21. Oprócz tego przygotowaliśmy dla najmłodszych różnego rodzaju warsztaty. Będzie można świąteczną ozdobę wykonać sobie i zabrać ją ze sobą do domu. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Przed nami najpiękniejszy okres całego roku. Przed nami czas spokoju, miłości, radości, bycia z rodziną. A ten piękny czas umili miasto i umilicie Państwo. Bardzo dziękuję za te wszystkie przygotowania wszystkim elfom i wszystkim śnieżynkom. Dziękuję też prezydentowi, ale też podziękujcie swoim ludziom, bo wy tutaj byliście i opowiadaliście. W każdej waszej instytucji jest cała masa dobrych ludzi, którzy na to pracują. Zapraszam na wszystkie te atrakcje, zapraszam na to, żebyśmy przez ten świąteczny czas byli razem i nie tylko przez ten świąteczny czas. To jest czas wyjątkowy, przepiękny, cudowny, a mieszkańcom ten czas Państwo umilicie i za to w imieniu całej Rady Miasta, w imieniu prezydenta bardzo serdecznie dziękuję.
Kolendowy tramwaj Miejskiego Zakładu Komunikacji stał się stałym punktem miejskich świąt. W tym roku wyjechał na tory 14 grudnia, a ostatni kurs zaplanowano na najbliższą niedzielę 21 grudnia. Będzie to kolejna akcja do tego, aby poczuć w mieście ten świąteczny klimat.
Znajdujemy się w Wieprzycach na pętli tramwajowej. Na razie nic ciekawego się nie dzieje. Dzień jak co dzień tramwaje kursują zgodnie z rozkładem jazdy, ale już w sobotę będzie się działo. Będzie się działo, bo w sobotę wyjedzie na tory kolędowy tramwaj.
Tak, ostatni raz w tym roku, w tym okresie przedświątecznym. Oczywiście te oświetlone tramwaje będą jeździły aż do 6 stycznia 2026 roku. Natomiast kolendowy tramwaj w najbliższą niedzielę, czyli 21 grudnia, wyjedzie po raz ostatni. Wyjeżdżamy o godzinie 16:25 jako linia numer 1 z pętli Wieprzyce. Jedziemy na Fieldorfa Nila, następnie z Fieldorfa Nila jako trójka na Piaski, z Piasków powrót na Fieldorfa Nila i z Fieldorfa Nila tramwaj zjeżdża jako linia numer 1 do pętli Wieprzyce. Na pewno będzie możliwość posłuchania muzyki na żywo. Muzykę na żywo zapewnia prywatna szkoła muzyczna Huberta Zbiorczyka. Dzieciaki z tej szkoły muzycznej po raz kolejny już są z nami w tym tramwaju i cały czas podoba się mieszkańcom miasta to, jak oni śpiewają, jak wykonują tę świąteczną muzykę w tym tramwaju, więc cały czas oni są z nami. Jeżeli mamy możliwość posłuchać, przyjechać, posłuchać, to zachęcamy. Przy okazji można wysiąść w centrum miasta, obejrzeć świąteczne iluminacje w centrum miasta.
I powiedzmy po jakiejś chwili wsiąść do tego tramwaju i wrócić do swojego miejsca zamieszkania. Przejazd tramwajem jest bezpłatny, także nie musimy kasować biletu. Można również jeszcze w tramwaju dla najmłodszych pasażerów przygotowaliśmy słodkie upominki, także zapraszamy.
Czy w tramwaju można śpiewać kolędy?
No można się przyłączyć i dzieciaki zawsze zachęcają pasażerów do tego, żeby przyłączyli się do wspólnego śpiewania.
I tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości Telewizji Gorzów. Na kolejne zapraszam Państwa jutro o stałej porze o godzinie 17:30. Do zobaczenia.